Obydwie strony skrywają przeróżne tajemnice.
Denerwowała go woń farb olejnych.
Większość swojego życia spędził w sanatorium.
Podłoże, czyli papier, bardzo często staje się formą wypowiedzi.
Chcieli być sportretowani przez artystę owianego aurą skandalu.
Proszę tego nie robić w muzeach, broń Boże.
Akademicki system edukacji warsztatowej w XIX wieku składał się z bardzo rozbudowanego programu wykonywania szkiców. Do XIX wieku na papierze w dużej części powstawały tylko szkice i studia przygotowawcze. Istniały wyłącznie jako pomoc w pracy nad finalnym dziełem i nie były publicznie prezentowane. Zmiana zaszła w XIX stuleciu, kiedy zauważalny jest proces autonomizacji szkicu. Artyści chętniej zaczęli wykonywać szkice, szczególnie pejzażowe, które uznane były za dzieła skończone. Również krytyka zaczęła uznawać studia przygotowawcze za dzieła finalne, pretendujące do publicznej prezentacji.
Prace graficzne charakteryzują się tym, że każda jest oryginałem. To była wielka zaleta, którą artyści przez wieki wyzyskiwali w swojej artystycznej pracy. Chociaż początki grafiki, XV wiek, to jeszcze nie był czas, kiedy myśleli, że tworzą sztukę tak, jak my ją dzisiaj rozumiemy. Wykorzystywali po prostu to, że ich myśl artystyczna w służbie na przykład Kościoła, opowiadanie o świętej historii, mogła być powielana. Trudno było z tej zalety zrezygnować. To dawało wielkie, wielkie możliwości.
Z Wyspiańskim było tak, że uczulony na opary ołowiane porzucił to medium na rzecz pastelu, który na przełomie XIX i XX wieku był szalenie popularny i dawał mu ogromne możliwości twórcze, które pozwalały na żywe uchwycenie momentu podczas portretowania czy wykonywania pejzażów. W przypadku Wyczółkowskiego było podobnie, ponieważ denerwowała go woń farb olejnych, ale było to dla Wyczółkowskiego ogromne pole eksperymentu, ponieważ wykorzystywał on wszystkie techniki jak akwarele, pastele czy kredkę litograficzną w obszarze medium papierowego. W przypadku Witkacego wiązało się to z założeniem fenomenalnej firmy portretowej S.I. Witkacy. Medium papierowe pozwoliło mu na dotarcie do dużej ilości klientów, którzy chcieli być sportretowani przez artystę owianego aurą skandalu.
Prace na papierze mają ogromne możliwości. W przeciwieństwie do prac na płótnie czy na desce, posiadają też odwrocie, które często jest równie ważne co front pracy. Tak jak w przypadku prac Wróblewskiego, recto, verso, obydwie strony skrywają przeróżne tajemnice.
Grafiki tworzono w celach artystycznych, komercyjnych, ale również, co jest może mniej oczywiste, na użytek prywatny. Grafikę towarzyską uprawiał na przykład Józef Gielniak, artysta niezwykle ceniony za swoje precyzyjne, niewielkich rozmiarów linoryty. Gielniak chorował na gruźlicę i większość swojego życia spędził w sanatorium. W czasie pobytu, często należąco, wycinał niewielkich rozmiarów kompozycje w linoleum. Jednym z ciekawszych obszarów jego twórczości jest właśnie cykl ekslibrisów tworzonych dla przyjaciół, innych artystów i ludzi kultury, które Gielniak rozsyłał pocztą w formie upominków lub artystycznych wizytówek.
W grafice próbował się prawie każdy artysta. Czy to w trakcie studiów, czy już podczas dorosłego życia artystycznego, praktycznie każdy artysta miał do czynienia z formami graficznymi. Dla wielu artystów grafika stanowiła tak naprawdę przedłużenie ich działalności na polu malarstwa, czy też rzeźby czasami.
Jedni z takiego, inni z innego powodu. Natomiast Zofia Stryjeńska była artystką, która miała wielką twórczą energię i wydaje się, że możliwość odbijania jej pomysłów w wielu egzemplarzach, przypominam, że każde to odbicie jest oryginałem, powodowało, że było to dla niej coś bardzo nęcącego.
Podłoże, czyli papier, bardzo często staje się formą wypowiedzi artysty. Bardzo często dzieje się tak w przypadku tworzonych grafik. Tak jest w przypadku wielkoformatowych, offsetowych wydruków Izabeli Gustowskiej z cyklu Względne cechy podobieństwa. Prace te przedstawiają dwie siostry, które przykryte są papierem pakowym. Jednocześnie całe przedstawienie wydrukowane jest na tym samym papierze pakowym.
Papier może przyjąć tusz, ołówek i tak dalej. Na papierze odbijano grafiki. Jest coś specjalnego w papierze. To, co ja osobiście najbardziej w papierze lubię, to taka możliwość bliskiego kontaktu z tym przedmiotem. Oczywiście obraz olejny wisi na ścianie, to jest bardzo przyjemne, ale w inny sposób obraz olejny bierze się do rąk niż papier. Może to brzmieć jak wyznanie wariata, ale dotykanie papieru jest naprawdę przyjemne. Proszę tego nie robić w muzeach, broń Boże.
Z roku na rok zauważamy znaczący wzrost zainteresowania pracami na papierze, które stanowią tak naprawdę poszerzenie tego świata, który możemy znaleźć na płótnach czy na deskach. Jest to bardzo dobra alternatywa inwestycyjna, ponieważ prace na papierze zwykle były wyceniane dużo niżej niż prace malowane akrylami czy olejami. Z tego względu wiele z nich jest nadal niedoszacowanych, a na rynku można trafić prawdziwą gratkę.